Jest taki poziom jak DodgerBlue. DodgerBlue no, zazwyczaj jest taką, jakby tak jak widzicie, poszatkowany. Czasami mu się zdarzy, że ma ciągłe kreski. I teraz na etku i na kablu, jak no tu widać, nie, że jak jest tych kresek dużo pod spodem, no to z dużym prawdopodobieństwem możemy to potraktować jako wsparcie. Jakby ich było tam dużo na, nad ceną, to moglibyśmy to potraktować jako opór. W szczególności sytuacje, gdzie te kreski są ciągłe. Tak? Tam, gdzie są kreski ciągłe, traktujemy to jako wsparcie. Jak się cena na takim DodgerBlue pojawi, no to oczekujemy, że na niego, no jakby dopóki jest ciągły, to, to go przy, to przytrzymamy cenę. Ewentualnie, jeżeli przebijemy taki ciągły i on jest dalej ciągły, chociażby tak jak tutaj, to spadek i cena powinna do takiego poziomu wrócić. I teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli gdzieś pojawia się nam ciągła kreska, ale ta ciągła kreska nie ma kontaktu z ceną. O, tu jest na przykład coś takiego też już. Nie? Tu w nocy było. Nie było kontaktu z ceną. Tak? Była kreska, cena była sobie gdzieś do góry. Co to oznacza? Że nawet jeżeli jest taka sytuacja, jeżeli jest kontakt z ceną, to ok, ale jeżeli nie ma kontaktu z ceną, a tu się pojawia ciągła kreska, to warto ją sobie zaznaczyć. Powinniśmy do takiego poziomu wrócić.